Cześć dziewczynki kochane. Dzisiaj chciałam dołączyć na swoim kanale kolejny filmik. Będzie to film z serii haul. Typowy haul zakupowy miesiąca sierpnia. Długo zastanawiałam się nad tym, czy powinnam nakręcić dla Was ulubieńców sierpnia, ale jednak stwierdziłam, że wiele się nie, nie zmieniło w tym temacie. Dalej używam kosmetyki, które prezentowałam Wam w lipcu. Teraz moje ogólnie stosuję kosmetyki teraz tak, że wykańczam coś do końca, dopiero wybieram się na zakupy, żeby nie było zbieraniny. Może pokażę Wam, co kupiłam w tym miesiącu. Były to zakupy głównie z ostatnich dni. Wiele Wam jeszcze nie powiem na temat tych rzeczy, gdyż w większości nie używałam. W sumie mogę Wam powiedzieć coś konkretnie na temat dwóch produktów, ale do tego dojdziemy w swoim czasie. Zacznę może najpierw od kolorówki, gdyż tego jest stosunkowo mniej. Pokażę Wam lakier do paznokci, który mam obecnie na swoich rączkach. Jest to Eveline Color Instant. Yy, zakupiony w Biedronce swego czasu, był na promocji, kosztował pięć pięćdziesiąt. Yy, kochane, to będzie numerek. Nie wiem, czy znajdę coś takiego tutaj. Oczywiście chyba nie znajdę. sześćset dwadzieścia osiem. O, jest numerek sześćset dwadzieścia osiem. To jest taki śliczny pomarańczyk. Bardzo ładny. Powiem Wam, że był jeszcze miętowy kolor i niebieski, taki jeansowy. Yy, troszeczkę ciemniejszy niż moja kurtka. Taki niebieski, ładniutki błękit. Zastanawiałam się, bo kolory były naprawdę cudne, ale moje finanse pozwoliły mi na zakup tylko jednego, dlatego zdecydowałam się na ten pomarańcz. Naprawdę bardzo śliczny kolor. Yy, I stosuję go już, powiem Wam właśnie na temat tego lakieru coś więcej. Tydzień temu go kupiłam mniej więcej, może troszeczkę dłużej. I powiem Wam, że bardzo fajnie się nosi. Yy, trzy dni i dopiero coś tam zaczyna się z nim dziać. Bardzo fajny, szybko, bardzo szybko zasycha. To jest duży plus, bo ja usiedzieć z mokrym lakierem za długo nie mogę. Także ten lakier super. Następna rzecz z kolorówki to jest pomadka. Takie pomadeczki teraz y, Oriflame od niedawna sprzedaje w swojej ofercie, posiada. To będzie taka pomadka. Jest to kolor nude. Mam go na ustach. Jestem fanką teraz nude'ów, jakich yy, Be-, nude'ów typu beż, róż, nie wiem, koral, ale bez drobinek, typowy nudzik, świetne kolory, myślę, że pasują do mnie. Powiem Wam, że pomadka z Oriflame jest bardzo duża, ja troszeczkę jej zużyłam, ale możecie zobaczyć, jej gramatura jest dość spora. Yy, dosyć długo utrzymuje się na ustach. Ja mam kolor Vintage Nude i powiem Wam, że jest cena bardzo niska. Ja ją kupiłam chyba za siedem złotych, sześć dziewięćdziesiąt w promocji. Bez promocji niedrogo jest około dziesięć złotych chyba. Także świetna jest naprawdę i bardzo dużo kolorów mają w tej serii. Kolejną rzeczą jest też yy, produkt Oriflame. Popatrzcie, jakie śliczne opakowanie. Smoky Collection. Są to cienie. Paletka cieni. Yy, już Wam otworzę. Yy, to są cienie do Smoky Eye, jak możecie się domyśleć. Yy, tutaj jest mapka prezentująca po kolei, który kolor powinien, yy, gdzie powinien się znaleźć na powiece naszej. Yy, I kolory są naprawdę bardzo fajne. To jest yy, kolor numer jeden, jest taki perłowy, ale lekki perłowy. Bazowy bardziej. Dwójka jest taki srebrny kolor, fajnie mieniący się. A trójka jest typowy czarny mat. Yy, nie używałam, raz tylko miałam tych, te cienie na sobie. Mm, bardzo dobrze się spisały. Długo się utrzymywały, cały dzień w sumie. Więcej nie powiem, bo za krótko je stosuję. Troszeczkę kolor nie mój, ale były w promocji jedenaście złotych, także skusiłam się. Dobrze, reszta rzeczy to typowa pielęgnacja. Hmm, chciałam powiedzieć coś na temat tego. Jest to balsam z apteczki Babuni. Skusiłam się na jego zakup pod wpływem waszych cudownych opinii. I powiem wam, dziewczyny, że nie wiem dlaczego, może to oczywiście to jest tylko moje zdanie, ale ta odżywka nie jest taka świetna. Bardzo plącze mi włosy. Myślałam, że będzie to coś rewelacyjnego, ale niestety nie jest. Plącze mi włosy, nic nie robi w sumie dobrego. Mała cena, pięć złotych, dlatego nie szkoda mi yy, tego, że kupiłam ją tak aż strasznie. No ale tak czy siak zużyjemy ją do końca. Yy, niektóre polecają, niektóre nie. No ja nie będę polecać.
Bo dla mnie jest niedobra. Kolejne rzeczy. Mm, to jest coś kupione w Biedronce. Tego jeszcze nie używałam i nie wiem, jak się sprawdzi. Szampon przeciwłupieżowy trzysta mililitrów, dwa w jednym, efekt mięty, chłodzący efekt mięty. Pachnie całkiem, całkiem fajnie. I zobaczymy, jak będzie się sprawdzać. cztery sześćdziesiąt, także za szampon to jest świetna cena. Może będzie dobry. Posiada y, jakąś nową formułę Active Think do każdego rodzaju włosów. Mm, jeśli okaże się rewelacyjnym szamponem, oczywiście poinformujemy Was o tym. Kolejną rzeczą z Biedronki jest odżywka regenerująca. Potrzebowałam jakichś dobrych odżywek do moich włosów, gdyż moja kosmetyczka już yy, w temacie odżywek po prostu bardzo, bardzo kuleje. I kupiłam coś takiego. Odżywka regenerująca z ceramidami, włosy suche i zniszczone. dwieście pięćdziesiąt mililitrów, to również kosztowało cztery sześćdziesiąt czy cztery siedemdziesiąt. Bardzo fajnie pachnie. Była jeszcze czerwona do włosów farbowanych, ale wzięłam sobie na spróbowanie to. Zobaczymy, zobaczymy jak będzie. Do spłukiwania oczywiście, odbudowuję włosy niby. Także zobaczymy, czy będzie ok. Następnie wybrałam się do Tesco w moim mieście i powiem Wam, dziewczyny, że w Tesco są super promocje. Yy, super promocje, wyhaczyłam bardzo fajne rzeczy po niskich cenach, wiecie co, pięćdziesiąt procent taniej. Yy, rzeczy z Nivea były. Kupiłam sobie taki szampon intensywnie reperujący, głęboka regeneracja, wygładza włosy. Dziewczyny, ten szampon z dziesięciu złotych, dziesięć czy jedenaście, był przeceniony na pięć pięćdziesiąt, więc naprawdę grzech by było nie wziąć go. Powiem Wam, że były jeszcze różne rodzaje, ale wzięłam sobie intensywną reparację. No zobaczymy, jak będzie. Naprawdę, zobaczcie w swoim Tesco, bo jest y, super okazja. Y, super okazja, naprawdę. No i jeszcze coś z Nivei, także pięć pięćdziesiąt, odżywka. Do włosów farbowanych, kolor Crystal Gloss. Y, nadaje blask koloru. Zobaczymy, naprawdę jestem bardzo ciekawa, czy będzie fajna ta odżywka, ale myślę, że będzie, bo produkty Nivei są bardzo, yy, że tak powiem, w cenie i dobre opinie mają. Kolejną rzeczą, potrzebowałam jakieś mleczko oczyszczające, które zmyłoby również makijaż.
Mój codzienny makijaż, maskara, cienie i tak dalej, i tak dalej. I również Tesco trafiłam świetne, bo za z czternastu złotych przecenione na siedem pięćdziesiąt Nivea Visage z tej nowej serii Pure and Natural. Mleczko do wszystkich typów skóry i już powiem Wam, że użyłam je i jest świetne. Bardzo dobrze rozpuszcza tusz, wszystko zmywa. No i ta cena siedem pięćdziesiąt, dwieście mililitrów. Było również mleczko z Johnson's, ale jakoś yy, bardziej pociągnął mnie yy, firma Nivea, pociągnęła mnie bardziej na tych zakupach i również mleczko kupiłam z Nivei. No i ostatnią rzeczą w sumie będzie, nie, nie ostatnią, jeszcze Wam coś pokażę. Yy, kolejną rzeczą będzie żel pod prysznic, a w sumie mydło pod prysznic kremowe z ziai i masło kakaowe. Uwielbiam jego zapach. Krem do buźki mam już przy końcówce, ale myślę, że to będzie fajne. Pierwszy raz kupiłam sobie to, zawsze chciałam spróbować. pięćset mililitrów. Yy, kosztowało sześć trzydzieści, także cena świetna. Mój mężczyzna lubi takie różne słodkawe zapachy, słodkie, owocowe i w ogóle smakowite, także na pewno przypadnie mu również do gustu. No i teraz kolejną rzeczą, bardzo, bardziej to będzie w stronę odzieży. Chcę Wam pokazać buty, jakie kupiłam. Moje drogie, kupiłam sobie będąc nad morzem fajowe buciki, takie jazzówki, super kolor niebieściutki, yy, podszeweczka w środku, w kwiatuszki. Dziewczyny, zgadnijcie, ile te buty kosztowały. dwadzieścia złotych. Dałam za nie dwadzieścia złotych, dosłownie. Także świetnie mi się trafiło, ale jeszcze pokażę Wam drugie. Drugie buciki. To są takie modne w tym sezonie trampeczki z białymi sznuróweczkami, w kwiatuszki, różowo-zielono, takie ekri. Bardzo fajne, bardzo wygodne. Wiecie, ile kosztowały? szesnaście złotych. Więc naprawdę grzech ich nie wziąć. Bardzo jestem zadowolona z tych bucików i mam nadzieję, że długo sobie w nich pochodzę. I to by było na tyle, dziewczyny. Piszcie do mnie, jakie filmy mam dla Was nakręcić. Myślę, że mm, podobał Wam się dzisiejszy haul i do zobaczenia, buziaczki.